Legia Lech to klasyk i sentymenty, które nieustannie rozpalają wyobraźnię. A tak się składa, że to dobry czas i miejsce, by uwolnić polaryzujące wspomnienia. Poszukiwałem momentów dających unikalne poczucie wyższości nad odwiecznym rywalem, ale byłbym kompletnym ignorantem, by w takim temacie bazować na intuicji. Zasięgnąłem zatem opinii ludzi, którzy byli w epicentrum i śledzili wszystko z dwóch perspektyw – Poznania i Warszawy. Jerzy Podbrożny przykuł uwagę Legii i Lecha, kiedy występował jeszcze w Iglo Opolu Dębica. Oba kluby wybrały się na oględziny, ale zrobiło się nieciekawie. Głównie dla samego zainteresowanego. Zawodnik miał naderwane więzadła boczne. Warszawiacy kręcili nosem, poznaniacy byli dla odmiany nakręceni na transfer. Podbrożny ląduje w Wielkopolsce. Sięga po dwa tytuły króla strzelców, a potem śledzi nad wyraz sceptyczne reakcje działaczy. Przyjmuje informację, że Lech chce przewietrzyć i odmłodzić kadrę. Piłkarz sposobi się do gry w Duisburgu, ale temat upada. Kiedy wraca do Poznania i siada na walizkach, Legia jest zdeterminowana, by nie odpuścić go jak za czasów występów w Dębicy. Wystarcza 15 minut rozmów, by wypracować kompromis. Przekrzykiwały się tylko poznańskie i stołeczne media. Te z Wielkopolski informowały, że kosztował 2,5 miliarda starych złotych, a te stołeczne rzucały sumę 4 miliardów. A sam Guma, bo tak go nazywano, miał jeszcze Lecha postraszyć.
Była to ostatnia kolejka sezonu 95-96. Najważniejsze rozstrzygnięcia już zapadły. Legia wcześniej przegrała słynny mecz z Widzewem przy Łazienkowskiej 1-2 i Widzew przed ostatnią kolejką miał już zapewnione Mistrzostwo Polski. Dodatkowym smaczkiem tego meczu był fakt, że Jerzy Podbrożny, który wcześniej przez 2,5 roku grał w Lechu, walczył o wejście do klubu 100, czyli grona zawodników mających co najmniej 100 bramek w lidze. Potrzebował do tego 3 goli i zdobył je właśnie w meczu z Lechem. Legia wygrała 5-1, a Podbrożny wyjechał po tym sezonie do Hiszpanii.
Paradoks polega na tym, że Podbrożnego dawno w Legii mogło nie być. Już w ostatnim kwartale 1994 roku zgłaszał się po niego zupełnie nic nie mówiący nikomu turecki klub Vanspor. Uzgodniono warunki. Pierwotnie miało to być wypożyczenie, ale przeprowadzka się nie zmaterializowała, bo los najwyraźniej go oszczędził. Ale żeby nie odlatywać za daleko od tematu. Cezary Kucharski mówił po spotkaniu z Lechem, że wszyscy grali na Podbrożnego, żeby dobił do setki. A Leszek Pisz zdobył się na złośliwy komentarz. Cytując, z takim przeciwnikiem jak Lech, Jurek nie mógł nie strzelić tych bramek.
Zaskoczony obrotem spraw był sam bohater meczu. Jeszcze nie widzieliśmy tak słabego Lecha, bo sami graliśmy na luzie i wakacyjnie. Co ciekawe, jeszcze przed meczem z Lechem Kazimierz Górski i Edmund Zientara z PZPN wręczyli warszawianom unikalne trofeum pocieszenia. Puchar za wicemistrzostwo. Paweł Janas upierał się przed dziennikarzami, że to i tak sukces. Był to dla niego ostatni mecz w roli trenera Legii i w typowo polskim zwyczaju lat 90. pożegnano go bukietem kwiatów. 2 lata później rywalizacja doczekała się kolejnego bohatera, który w starciu między Lechem a Legią 3 razy ładował piłkę do bramki przeciwnika. Było to wydarzenie, które skutkowało wielką balangą kibiców na Starym Rynku do białego rana.
Runda wiosenna sezonu 97-98, końcówka sezonu, 33. kolejka i Lech Poznań walczy o utrzymanie w Ekstraklasie, żeby tacy piłkarze jak Bosacki, Głowacki, Żurawski, Maciej Murawski, Piotr Reiss walczyli o utrzymanie w Ekstraklasie. No ale taka była rzeczywistość. W przedostatniej kolejce przyjechała do Poznania Legia Warszawa, która miała jeszcze ochotę na grę w europejskich pucharach. Kolejorz walczący o utrzymanie. Lech był bardziej zdeterminowany w tym spotkaniu. Kibice Legii rozczarowani przed końcem tego spotkania wyjechali ze stolicy Wielkopolski. Posądzali swoich piłkarzy o sprzedanie tego meczu Kolejorzowi, co wiemy po latach, że akurat w tym wypadku nie miało miejsca. Zdecydowanym bohaterem tego meczu był Piotr Reiss. Znakomita frekwencja przy Bułgarskiej jak na owe czasy. To zdecydowanie robiło wrażenie. No i po tym meczu Lech Poznań zapewnił sobie utrzymanie w Ekstraklasie, a Lech je oddalił od gry w Europie. No i w Poznaniu, nie da się ukryć, przyjęto to z wielką satysfakcją, ale to utrzymanie w Ekstraklasie było wtedy dla Lecha wiodące.
Przed meczem piłkarze Lecha pozostawali skoszarowani na zgrupowaniu w Kiekrzu. Upływał kwartał, odkąd ostatni raz widzieli pieniądze na oczy z tytułu pensji. Wtem, dzień przed pierwszym gwizdkiem, oczom graczy ukazuje się sylwetka wiceprezesa Lecha, Romana Jakubczaka. Jakubczak przywiózł ze sobą zaległy szmal. W worku, w bilonie, w ramach kopa motywującego. A propos słów Grzegorza Hałasika. Kibice Legii żegnali wtedy swoich w cudzysłowie ulubieńców słowami sprzedawczyki. A była to jedna z łagodniejszych obelg. Fani oczekiwali bowiem rozbicia Lecha, co miało być rewanżem za historię sprzed 5 lat, a więc za odebranie tytułu, który został przekazany na ręce poznaniaków. Było to najwyższe zwycięstwo Lecha nad Legią od 1949 roku. A sam Reiss niedługo później wedle ogólnopolskich gazet odrzucił propozycję Ruchu Chorzów i Wisły Kraków. Podczas kariery przyszło mu zagrać przeciwko Legii aż 25 razy. Powtarzał wielokrotnie, że była to rywalizacja, na którą czekało się cały sezon. Pamiętny hat-trick z 1998 roku był jednym z 6, które wpisał sobie do CV w koszulce Lecha, choć pozostałe wbijał naturalnie innym rywalom.
Jednym z najpiękniejszych momentów jego kariery było wzniesienie Pucharu Polski na Łazienkowskiej po dwumeczu w 2004 roku. Tym samym pozostawił swój ślad w Warszawie. Przekonał się o tym, gdy w jednej z knajp zamówił sushi, a kelner wręczył mu jedzenie na desce, na której pracownik restauracji wymalował majonezem herb Legii, puszczając oko do dawnego wroga.
W tym meczu długo utrzymywał się wynik bezbramkowy. W 82 minucie Sławomir Suchomski dał prowadzenie Lechowi z rzutu karnego i wydawało się, że Kolejorz odniesie cenne zwycięstwo w walce o utrzymanie. Jednak odpowiedź Legii była błyskawiczna. Bartosz Karwan minutę później doprowadził do wyrównania, a porażkę Lecha przypieczętował samobójczym strzałem wychowanek Lecha Michał Goliński. W ostatecznym rozrachunku Lech zajął ostatnie miejsce w lidze i na 2 lata pożegnał się z Ekstraklasą.
Na pewno warto wyjaśnić, co działo się nie w głowach, a na głowach poznaniaków. To Grzegorz Matlak zdradził wówczas, że działacze wymyślili przed spotkaniem, by gracze pomalowali włosy na niebiesko. Lech kołysał się przed pierwszym gwizdkiem nad strefą spadkową, a po porażce z Legią osunął się do strefy mroku i w niej pozostał już do zamknięcia rozgrywek. Był to symboliczny gwóźdź do trumny, choć nawet trener warszawian Franciszek Smuda upierał się przy tym, że Legia miała furę szczęścia. Szczególnie gdyby sobie przypomnieć dwa słupki Pawła Kaczorowskiego.
Piłka trafia pod nogi Kaczorowskiego, bardzo ładne uderzenie, piłka zakręciła koło słupka, Paweł Kaczorowski ogrywa Jacka Zielińskiego, ma przed sobą Robakiewicza, strzela i po raz drugi Kaczorowski trafia w tym spotkaniu w słupek.
Mimo że piłkarz pudłował, selekcjoner Jerzy Engel uśmiechał się od ucha do ucha, bo dopiero powołał go do kadry na towarzyski mecz z Węgrami. Engel wyjaśniał, że przynajmniej nikt go nie będzie więcej pytał, co to za gość, bo każdy miał okazję zobaczyć go aktywnego podczas meczu o dużą stawkę. Pokrętne tłumaczenie, ale niech będzie.
Pierwsza kolejka rundy finałowej sezonu 2014-2015. Lech ma minimalną stratę po sezonie zasadniczym do Legii Warszawa. Jedzie na Łazienkowskiej. Tydzień wcześniej w Warszawie przegrany finał Pucharu Polski. Kolejorz chce się odegrać i robi to w znakomitym stylu. Poznaniacy wygrali 2-1, objęli prowadzenie w tabeli, nie oddali do końca sezonu, no i zostali mistrzem Polski. Nie ulega wątpliwości, że to spotkanie otworzyło Kolejorzowi drogę do tytułu, ale przede wszystkim to było dobre spotkanie w wykonaniu Lecha Poznań, jednak z silną warszawską Legią. Gole tuż po przerwie Darko Jevticia i Karola Linettego, no i gol Karola Linettego przede wszystkim trzeba zapamiętać. Odebrał piłkę Wdorjakowi, ruszył w kierunku pola karnego i gdy był przed polem karnym huknął, strzelił.
No i wtedy Lech prowadził 2-0, a jak wiemy skończyło się zwycięstwem Lecha 2-1. To wtedy w przerwie trener Maciej Skorża mobilizował Karola Linettego. Ty jesteś ten Linetty, o którego pytają się wielkie kluby. No i Linetty się zmobilizował w drugiej połowie, zresztą jak wtedy w rundzie wiosennej zagrał znakomicie. I po tym meczu prawie, prawie cieszono się z Mistrzostwa Polski. Jeszcze było 6 kolejek, jeszcze było o co grać, jeszcze trzeba się było męczyć, ale wszystko zakończyło się szczęśliwie, a ten mecz przy Łazienkowskiej otworzył Kolejorzowi drogę do Mistrzostwa Polski.
Chyba można się zgodzić, że była w tym ironia losu. Karol Linetty wpadał w oko pracownikowi Lecha Patrykowi Kniatowi już jako jedenastolatek. Zaczął treningi w klubie, kiedy chodził do czwartej klasy, a później wyniósł się do jednego z internatów w mieście. Ale miał swoje momenty zawahania na długo przed meczem z 2015 roku. Dumał, czy nie pójść drogą Bartosza Bereszyńskiego i po prostu nie wynieść się na Łazienkowską. Legia była rzeczywiście dla niego realną opcją, a Dominik Ebebenge przyzna niegdyś w kanale sportowym, że deal był niemalże sformalizowany. Piłkarz miał podpisać kwity, ale to rzekomo warszawski klub nie chciał narażać Linettego i jego rodziny na duże stresy związane z transferem i wycofał się z tej transakcji. Sięgając głębiej pamięcią, strach czasem zaglądał w oczy Karola, kiedy był jeszcze juniorem. Jeżdżąc na niektóre spotkania, borykał się nawet z chorobą lokomocyjną. A Maciej Skorża nie przeszarżował, mówiąc do niego w szatni o zainteresowaniu wielkich klubów. Aktualnym graczem Torino poważnie interesował się Inter czy Borussia Dortmund.
Ten sezon był wyjątkowo pechowy dla Lecha w kontekście rywalizacji z Legią, bowiem poznaniacy w sezonie zasadniczym przegrali oba mecze 1-2, a za każdym razem o zwycięstwie przesądzał w samej końcówce były zawodnik Kolejorza Kasper Hamalainen. W wiosennym meczu rozgrywanym w Poznaniu Lech prowadził 1-0 po bramce Kędziory w 82 minucie, ale Legia odpowiedziała bramkami Dąbrowskiego i właśnie Hamalainena. Ostatecznie Legia zdobyła w tym sezonie mistrzostwo, ale sprawa tytułu ważyła się do ostatniej kolejki. Przed ostatnią rundą aż 4 zespoły miały szansę na pierwsze miejsce.
Hamalainen wierzył, że z racji bycia obcokrajowcem jakoś mu się upiecze. Że kibice wybaczą, że nie będą kręcić nosem na zamianę Poznania na Warszawę. Ale nie pomógł sobie jeszcze przed wyprowadzką z Wielkopolski. Słowa, choćby o tęsknocie rodziny za Skandynawią, brzmiały bowiem jak rychła deklaracja wyjazdu z naszego kraju. Się go pozbyć. Nie będę tu rozszerzał wątku wcześniejszego gola Hamalainena przeciwko Lechowi. Też w koszulce Legii, też w doliczonym czasie. Tyle, że ze spalonego, więc powrót do tych wspomnień byłby z mojej strony niehumanitarny.
11. kolejka sezonu 2021-2022, runda jesienna. Lech jest już liderem tabeli, ale jeszcze ostrożnie mówi się o Mistrzostwie Polski w Poznaniu, wszak do końca sezonu jeszcze sporo czasu. No jedzie Lech na Łazienkowską, wygrywa 1-0 po bramce Mikaela Ishaka, dośrodkowanie Pedro Rebocho z rzutu wolnego i strzał z ostrego kontra Mikaela Ishaka dają zwycięstwo i 3 punkty. Co ciekawe, Mikael Ishak w 90. minucie nie strzelił rzutu karnego, była tam przepychanka. Nie miało to dla Lecha jakichś złych konsekwencji, ale chyba był to mecz przełomowy dla Kolejorza, bo po tym meczu w Poznaniu zaczęto już otwarcie mówić o Mistrzostwie Polski, że Lech powinien o to walczyć. Wiemy, że wiosna zawsze jest ciężka i wiosną były sytuacje, że nawet i prawie że żegnano się z Mistrzostwem Polski, ale wtedy jesienią po tym spotkaniu otwarcie mówiono, że o Mistrzostwo Polski Lech ma walczyć. Co ciekawe, ten mecz był też przełomowy dla Legii Warszawa, ale w takim negatywnym ujęciu, bo przed tym meczem Legia do Lecha traciła 6 punktów, po tym meczu 9 i Legia zaczęła dołować. Też wtedy w Poznaniu sobie uświadomiono, że jeżeli Lech będzie walczył do końca o Mistrzostwo Polski, to nie Legia będzie jego rywalem, o dziwo, tylko Raków Częstochowa i Pogoń Szczecin. No i trzymano kciuki, żeby to Mistrzostwo Polski zdobyć, co jak wiemy w efekcie się udało.
Na koniec wypadało się odbić od niedawnych wydarzeń, śledząc graczy, którzy lada moment staną przed szansą wygenerowania czegoś wiekopomnego. Oddając sprawiedliwość, w opisanych wspomnieniach mamy rezultat 3-3. Trzy razy wracamy do euforycznych spotkań z perspektywy warszawian. Trzy razy nawiązujemy do pamiętnych uniesień poznaniaków. 3-3 życzę też neutralnym widzom Ekstraklasy w najbliższy weekend. Choć wiem, że dla zwaśnionych stron i tak byłoby to za mało, dopóki ich drużyna nie przechyli szali na swoją korzyść. Niezależnie od kontekstu konkretnego sezonu i miejsca w tabeli. Wiem też, że znajdą się tacy, którzy wyselekcjonowaliby jeszcze inne spotkania. Ale spokojnie. Nie palimy starych taśm i jeszcze kiedyś nimi zagramy.